Moim dzisiejszym gościem na Marszu Żołnierzy Wyklętych jest pan poseł Antoni Macierewicz. Panie pośle, e, dlaczego powinniśmy pamiętać o e, żołnierzach wyklętych? Oddaję ten mikrofon mały w ręce pana.
Można by najprościej powiedzieć tak, to właśnie oni, ich walka, ich determinacja niepodległościowa, ich poświęcenie, także dramat tych, którzy zostali spośród nich zamordowani, zabici, a ich rodziny przez dziesiątki lat były przecież straszliwie przez komunistów represjonowane. Otóż to dzięki nim w Polsce powstała formacja niepodległościowa. To właśnie dzięki nim kolejne lata były demonstracjami, potem jak oni już przestali walczyć, demonstracjami robotników, demonstracjami rolników, demonstracjami yy, młodzieży polskiej, demonstracjami niepodległościowej. To właśnie oni przekazali nam formację niepodległościową. Nie byłoby tej największej w historii Europy formacji niepodległościowej i społecznej, jakim jest Solidarność, gdyby właśnie nie żołnierze niezłomni. Musimy mieć tego świadomość. Oni odbudowali siłę polskiej niepodległości i musimy o tym pamiętać, bo ich poświęcenie było konsekwencją walki o niepodległość, o wolność Polski. Dzisiaj mamy wielką szansę zrealizować to zadanie, zakończyć to zadanie, tak żeby już Polska nie była nieustannie podważana i w, w kategoriach wątpliwych sytuowana niepodległości. A tak przecież od trzydziestego dziewiątego roku stale jest. I powtarzam, gdyby nie żołnierze niezłomni, to formacji niepodległościowej zapewne w takim wspaniałym zakresie by nie było. To jest ich olbrzymie osiągnięcie.
Czy żołnierze wyklęci mieli możliwość e, jakiegoś funkcjonowania e, w e, państwie komunistycznym, czy zostali postawieni przez komunistów, czyli tych, którzy działali na zlecenie nadzorców niewolników, którzy pracowali dla Rosjan, czy e, oni zostali pos-, postawieni pod ścianą, zmuszeni do tak heroicznego oddania swojego życia?
Ja bym powiedział coś jeszcze więcej. To dzięki żołnierzom niezłomnym Polska nigdy nie została ukształtowana jako państwo komunistyczne. Polska przez cały czas z komunizmem walczyła. W tym sensie nie ma relacji wiążącej żołnierzy niezłomnych z komunistami. Odwrotnie, oni robili wszystko, żeby komunistów nie było i w olbrzymim stopniu, w olbrzymim stopniu, powtarzam jeszcze raz, Solidarność jest, była efektem, skutkiem właśnie walki żołnierzy niezłomnych o niepodległość. Ja chcę bardzo jasno powiedzieć, bo myślę, że wiele z Państwa o tym powinno pamiętać. Nie było takiego, takich środowisk społeczeństwa i w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, którzy nie pamiętali o poświęceniu żołnierzy niezłomnych, żołnierzy, którzy nie tylko walczyli, ale także przypominali, że rzeczywistym, rzeczywistą władzą Rzeczpospolitej Polskiej jest rząd w Londynie, że to jest reprezentacja niepodległości polskiej, że te środowiska, które zostały w Anglii, w Stanach Zjednoczonych, we Francji, we Włoszech, poza terenem okupowanym w Polsce, to są formacje, które są dla nas punktem odniesienia w dążeniu do odbudowy niepodległej Polski. I to dzięki nim powstała formacja niepodległościowa. Dzięki nim dzisiaj także jesteśmy tutaj, pamiętając o ich poświęceniu, ale też mając świadomość, że ich tradycja jest dla nas kierunkiem działania.
Czy nasze dzisiejsze problemy z tymi środowiskami, które są antypolskie, które teraz od roku w Polsce rządzą, są po części związane z tym, że duża część tych środowisk, zbyt duża, jest dziedzicami takimi kulturowymi tych, którzy walczyli z żołnierzami wyklętymi?
Oni nie są tylko dziedzicami częściowymi. Warto sobie uświadomić, że to przecież pamięć o nich, święto państwowe żołnierzy niezłomnych zostało zrealizowane przez pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego, człowieka, który sformułował praktyczne działania niepodległościowe mające na celu zablokować sojusz rosyjsko-niemiecki, mające na celu wraz ze Stanami Zjednoczonymi doprowadzić do niepodległości i Gruzji, i Ukrainy, i państw bałtyckich, a także oczywiście przede wszystkim zagwarantować niepodległość Polski. I dlatego został zamordowany przez Putina nad Smoleńskiem. Warto sobie to uświadomić. Ci, którzy ukrywają tę prawdę, to są ludzie, którzy ukrywają prawdę o polskiej niepodległości i o walki o polską niepodległość. Bohaterstwo pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego zostało Po to zniszczone, chciano po to je zniszczyć, żeby Polska stała się, została przejęta przez władzę takich ludzi jak Tusk, który prowadził do sojuszu Rosji z Niemcami, do niszczenia polskiej niepodległości. I po dzień dzisiejszy robi to samo i po dzień dzisiejszy ukrywa prawdę o zbrodni smoleńskiej, chroniąc i wspierając Putina. Warto, żebyśmy mieli tego świadomość. Ten człowiek, który kłamie nieustannie w sprawie rosyjskiej, równocześnie broni Putina. Równocześnie robi wszystko, żeby on nie zapłacił za zbrodnie na polskiej elicie narodowej, w tym prezydencie Kaczyńskim. I to jest także jedno z ważniejszych punktów odniesienia w historii żołnierzy niezłomnych.
Panie pośle, bardzo panu dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Super.